No się, jakieś giga dziwne bronie. Wygląda jak ładowana, prowizoryczna. Co ona ma za znaczek obok?
Nie wiem.
O, to wygląda jak ten. Czekaj, mi strasznie klatkuje gra. Nie wiem, tu każda broń jest inna jakaś. I jest jesień na mapie jest. I znowu cały środek się zmienił, tylko że teraz nawet więcej.
No, zamiast pustyni jest jesień. To gdzie lecimy? Chodź tu.
No ja widzę, że to jest farma Furii, to nie jest nowe. Co ty mówisz? Tu lecimy. Nowa agencja. Agencja wróciła. Nie wiem, to miejsce tak się zmienia. Co, na linach jest trzymane? Są te rolki. Jakiś boss tu jest. Słyszałem.
Bo?
No.
Ale dziwne te domki.
A ekwipunek jak się zmienił? Ej, crafting jest w tej grze? Ej, crafting dodali, co? Czekaj.
<laughs> Jak to?
A możesz ulepszyć sobie broń.
Bronie
Możesz zrobić z broni jakąś inną broń. Jakimiś kośćmi? Czekaj, bo umieram.
połączyć z bronią? Z bronią połączyć.
No jakieś kości. Ale to dziwnie to się używa. Co to jest? Zbierz. Aha, dobra. Jakiegoś questa zacząłem robić.
Ulepszyć do broni pierwotnej.
Kurde.
O.
Jaki jest ten skin kolejny w karnecie? On jest strasznie... Tarana. Fajny. Aha, fajny.
Ale to twój?
Czekaj. Ja bo sobie nowego skina załatwiłem.
Ile ty masz tych fałdolców, co?
Hmm?
Ile masz fałdolców?
A co? Co kichasz do mikrofonu?
<laughs> Nie kicham do mikrofonu, bo nie mam mikrofonu.
Nie wiem, czy wiesz. O, jest pierwotny karabin i mogę dodać do niego jakieś kości i on będzie wtedy będzie niebieski. Albo mogę dodać jakieś jakąś zębatkę i będzie MK zwykła. To jest ciężkie, chodźmy tutaj. No to pewnie wilki nas znajdą. Nie no, tak daleko to nie.
Wilki, właśnie, wilki. Ciekawe, czy będą działać jak te.
No dajesz mu kość, skoro widziałem kość, to dajesz mu kość i on za tą chodzi. Tak musi być.
Tak?
Czekaj, tu coś dziwnego się świeci, ale...
A! Ej!
Co to jest, to cholery? Co to za bronie są?
Wyrzuciło mnie tam.
Ja nie wiem, co to jest inna gra. Pepega, Clips. Co to jest? To wyrzuca, okej. Okay. Co się pali? Podpaliłeś las.
Eee,
Las podpalił.
no nie miałem broni, tak? No to jest świetliki.
To jest... Podoba mi się, że wszystko się zmieniło teraz. Wszystko się różni. A chyba wilka biją jakiegoś. Ma taki pasek życia jak rekin. O, a tu jest chłop.
O, tu jest chłop. I to z bronią.
Dobra. Mirasek mi pisze. Ej chłopie. Pewnie mi powie jedną z lepszych ciekawostek, że nowy sezon jest w Fortnite.
No.
<laughs> Albo że chce grać. A bo on ma 30 gigabajtów tego update'u przecież na Xboxie One.
Aha.
Na ten. Internet prędkością u nas nie grzeszy. Co to jest? No to jakieś coś przyleciało. Trzeba podnieść, ale rzucę granatami. Dobra, co to jest? Podnieś. F. Co to jest? Mogę skakać z tym... Pa. Wilk do ciebie biegnie. On rzuciłem to. Ma, że cała wataha leci. Dobra. Łatwe te wilki jakieś. Muszę do pompy.
Mięso.
To są te kości. Co ci dodało? Czekaj, nie mam tych kości.
Osłonę mi dało.
Aha. O! Życie też daje, dobra. Mega. Weź, zobacz to. Podnieś to sobie.
Co to jest?
Tak sobie podnosisz i skaczesz chyba.
Pokaż.
Czekaj, stwórz broń w zakładce ekwipunku. Właśnie to robię.
No, nie ma co, dobra. Tworzenie przedmiotów. Czy mogę...
Ej, bo...
Że... Aha, ła, to zajmuje trochę. Aha. Tilted Towers jest leśnia.
Tutaj?
Ale co ty chcesz od tej farmy? To jest ta farma po prostu pewnie wróciła. Znaczy, a to nie jest... A to jest Koloseum zniszczone, połączone z tą farmą, ej. Wszystko jest inne, ja nie wiem.
Łuk.
Łuk. A, łuk w trailerze widziałem, no.
Ale taki łuk na strzały.
No, widziałem w trailerze łuk. Amunicja, strzały, dobra. Masz rację. Jest amunicja jakaś nowa. Czyli zdobywasz mi kości z tych wilków, tak? I jakby sobie możesz ulepszyć z tego broń. Dobra.
No.
Ja nawet nie wiem, co ja mam brać, bo nie wiem, co to są za bronie. Dobra, pomogę ci. Ej, fajna ta broń.
No, podnieś.
Musiała łuk. Nie wiem. Skiny takie, o, na przykład taki totalnie teraz nie pasuje do tej gry. Taki skin. A wziąłeś ten łuk?
No.
No nie, tu jest jeszcze łuk. O, są kości, dobra, poczekaj, poczekaj, mam kości.
O, bandaż.
I teraz crafting. Tworzenie. A nie mogę, 4 potrzebuję. Nie mogę, dobra. O, ej! Ej, łuk możesz ulepszyć do łuku wybuchowego, z 6 granatów dodajesz, albo łuk elektryczny jakiś. Nie wiem, jak on działa, ale dodajesz impulsy, więc pewnie się wyrzuca po prostu.
A.
Jak zdobyć te materiały takie, te... Tu ci się staty pokazują? Ciekawe. O rany, jakiś chłop tutaj leci spocony. A bo to ma 2 ammo po ta pompa. Tylko w magazynku. Dobra. <clears throat> Okej. Okej, ta kula, którą niosę, coś mi chyba wskazuje tą drogę do tej iglicy. Gdzieś taką smugą tutaj, więc sprawdzam teraz, czy to coś mi da. Jak to tam zaniosę. Mam nadzieję. Co to? <gasps> Mityczne bronie są też. Mam mityczną pompę. Tą nową, pierwotną. O. Tutaj jest chłop.
O, <laughs> co jest? Ta pompa. To nie jest pompa, to jest jakaś strzelba. Ale ta strzelba jest niesamowita. Wydaje mi się, że na górę muszę to zanieść. Może dostanę jakąś mityczną broń wtedy? Nie wiem. Kurczę, kto strzela znowu. On mi ukradł kulę. Ta pompa jest niesamowita. O, to jest moja kula. Kula daje fula. Okej. Kurde, co się dzieje? Nie, nie. Dobra, jeszcze. Co to? To jest ten mityczny shotgun? Proszę powiedzieć, że to jest ten mityczny shotgun. Tak. A to co to? Płaszcz łowcy? A to jest to, co chciałem zrobić, ale nie zrobiłem. Tak się to używa. O cholera. Co to robi teraz? O! To ten płaszcz, czy to ta kula, bo ja nie wiem. Chyba płaszcz. O kurde. Nie, no zrzucam to, może coś robi na niego. Może... O tutaj, o. Co? Buty skokowe, iglicy? Podskocz 3 razy po... O! O cholera. Czy już wiem, jak działają mityczne te bronie, dobra. No, nauczę tego używać. Aha. Ciekawe. Bardzo ciekawe.
Kurczę, mam pompę taką szarą. To nie jest pompa. Pompa, to nawet nie jest ona. Ona jest, wylatuję stąd po prostu, no co. Nie w tą stronę. O, co to? O, to ta rana jest. Tylko że te buty mają fall damage? Możliwe, że nie mają. No w sumie jak nie mają fall damage, to w sumie to są mega te buty. Dobra. Potem tu wysadza. Ten łuk nie jest chyba dobry do takiego tego snajpienia jego. Mam wrażenie. O, no raz biję mu kewa. No i dobra. Tak się gra w tą grę. Przychodzi jakiś chłop i spamuje. Czy ci po prostu.